To teraz może trochę z innej beczki. Tu sianko na zimę do kurek przygotowane, własnoręcznie wysuszone. Czyścimy dzisiaj pomidory z owoców wszystkich. Tak to wygląda resztka. Pójdzie w ciemne miejsce, dojrzeje sobie powolutku. Fasola. Resztę trzeba już usuwać, bo i tak nic nie urośnie, zwłaszcza takie, o, takie coś. Nie ma szans dojrzeć już. I powoli wchodzi zaraza. Z zewnątrz już jest, więc za chwilę będzie w środku. No, zbiory w tym roku były tragiczne, bo no, wiosna była jaka była. Lato też wszyscy wiedzą, jakie było w Anglii, więc no cóż, nie ma się co oszukiwać. Całe szczęście mamy kury. Zobaczymy, czy zniosła już. Będziemy cicho, żeby jej nie wystraszyć. No i zniosła. Sześć, siedem i tamto ósme. Super. Okej, to do następnego.